EKG. Ekonomia, kapitał, gospodarka.
Tadeusz Mosz. Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego EKG. A w naszym studiu Anna Mackiewicz, Tygodnik Powszechny. Po raz pierwszy Piotr Kuczyński, główny analityk Xelion, doradcy finansowi.
Dzień dobry.
Po raz pierwszy u pana redaktora.
Paweł...
Dzień dobry.
Tak, po raz pierwszy w EKG. Paweł Tarnowski, Tygodnik Polityka. Marcin Piasecki, Dziennik Gazeta, Gazeta Prawna.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, cóż tam na rynkach papierów wartościowych wczoraj różnie.
Dzień dobry.
Wzrosty na tych, które nas najbardziej interesują. Czyli w Stanach Zjednoczonych Dow Jones zyskał 1,3%, DAX we Frankfurcie 1,1%, w Londynie był spadek o 0,04%, w Paryżu wzrost z kolei powyżej 1%, WIG20 zyskał 33%, czyli niewielki ruch. Nikkei w Tokio dzisiaj 27%, także na plusie, Hang Seng w Hongkongu 1,4 na minusie. W tej chwili WIG20 traci 32%, w Paryżu spadek o 1,3%, frank szwajcarski drożeje o 0,3, kosztuje 3,64 zł, euro drożeje o 0,2, cena 4,44, dolar amerykański o 0,9, 3,29, cena i funt brytyjski 35%, cena 5 zł 11 groszy.
EKG.
Rząd mrozi euro, firmy się cieszą. BGK sprzedawał wczoraj na rynku dolary, co umocniło też naszą walutę w stosunku do euro. Kurs 4,35 za euro, który jest celem Ministerstwa Finansów, zadowala eksporterów, jest też do przełknięcia dla importerów. To jest dziennik Gazeta Prawna, strona czwarta i zerkamy. W tej chwili euro kosztuje 4,44. Kurs 4,35 za euro jest celem Ministerstwa Finansów. No jak to właściwie? To miała sens ta interwencja, czy nie?
Interwencja wspólna BGK i NBP miała sens, dlatego że była w odpowiednim momencie przeprowadzona, po tym kiedy złoty wyrysowały kursy walutowe, można powiedzieć, taką ścianę w górę i wystarczyło dotknąć palcem. Ja nawet nie wiem, czy oni strzelali tak naprawdę z tych swoich armat, czy raczej z kapiszonów, bo wystarczyło tylko postraszyć, żeby rynek zrobił resztę sam. Ale wczoraj...
Czyli kapiszony i to nawet zawilgocone jak postraszenie to jest takie.
Ale to na to było okej. Wczoraj niepokojące było to, że BGK znowu sprzedawał waluty, czyli była jakaś tam interwencja i rynek praktycznie złotego, no ten artykuł jest nieco na wyrost, bo pewno był pisany wcześniej niż końcówka na rynku walutowym. Rynek praktycznie złotego nie umocnił, było neutralne. Inaczej mówiąc, sama działalność BGK jest wliczona w koszty, bo ona już to odsprzedaje waluty od dawna. I jedynie NBP może coś tu zrobić i to jest lekko niepokojące.
No dobrze, proszę Państwa, jeszcze jedna To nie interwencja, no ale obrona. To też interwencja właśnie. Niemcy bronią euro. Bundestag zgodził się wczoraj na powiększenie uprawnień dla Europejskiego Instrumentu Stabilności Finansowej. Głosowanie wzmacnia pozycję Angeli Merkel w Niemczech i na forum Eurogrupy oraz daje nadzieję na powstrzymanie ewentualnego bankructwa Włoch i Hiszpanii. Długo się tak jeszcze będziemy wozić i czy rzeczywiście tak jest, że to daje nadzieję na powstrzymanie?
Nic nie daje, jeżeli mogę jeszcze raz odpowiedzieć.
Tak, no tak, bardzo proszę.
To nic nie daje, dlatego że to było oczywiście wliczone, bo przecież jeżeli SPD było za tym rozwiązaniem, bardzo fajnie, dziękuję bardzo.
To dla pana temat tak, żeby było elegancko na początek. No.
<laughs> Dziękuję bardzo. Więc jeżeli SPD było za, no to było jasne, że to Bundestag przyjmie i to dużą większością. Pytanie było tylko, czy z koalicji obecnie rządzącej w Niemczech nie wyłamie się większa ilość posłów, co by osłabiało właśnie panią kanclerz. Ale już wstępne głosowanie dzień czy dwa dni wcześniej pokazywało, że takiej sytuacji nie będzie, więc tutaj zaskoczenia nie było. Bardziej niepokojące jest to, albo i nie niepokojące, w zależności od tego, jak się na to patrzy, że Wolfgang Schäuble, minister finansów Niemiec, określa plan, który The Telegraph nakreślił w weekendowym swoim wydaniu, jako głupi. No i czyli inaczej mówiąc, FSF, czyli ten fundusz, to jest 440 miliardów euro.
Miliardów euro, tak.
To by może wystarczyło na Grecję, Portugalię i Irlandię, ale na pewno nie wystarczy na Hiszpanię i Włochy. Jeżeli tego się nie zwielokrotni, to to, co przyjął Bundestag, nic nie da.
Paradoks też polega na tym, że
Marcin Piasecki.
najróżniejsi prominentni politycy europejscy deklarują, że będą i wręcz robią to, że trzeba w sprawie Grecji działać szybko. No to mamy to szybkie działanie. Grecję, poważniejsze perturbacje greckie to co? Już półtora roku będzie.
No co najmniej, tak.
Tak, półtora roku będzie. No i jakby może nie jesteśmy w punkcie wyjścia, ale żeby...
Proszę pana, jest to wszystko względne.
No właśnie.
Szybkość jest względna. Proszę pana, dla jednych jest to szybko, dla innych jest to wolno. A w ogóle wie pan, przecież teoria względności może być obalona niebawem.
No tak, no okej, no mówię względem teorii względności, no to
No. <laughs> Także
Która jest względna.
półtora roku, no tak, cóż to jest. Ale no przyznam, że miałbym jednak pewne wątpliwości co do, po pierwsze, no tej szybkości działania, ale może też do drugiej rzeczy, nieco ważniejszej, mianowicie kwestii właśnie wizji. No co z tym zrobić? Proszę zauważyć, że pod tym względem jesteśmy trochę w punkcie wyjścia. To znaczy ciągle, no mimo uruchamiania tych mechanizmów różnych właśnie deklaracji, no to takiej wizji nie ma.
wizja, proszę pana, jest prosta. Wizja jest prosta. Nie chcemy stracić naszej kasy. Taka jest wizja.
Nie, wizja jest według mnie bardzo prosta, to znaczy chcemy stracić naszą kasę.
A to nie, właśnie nie zgodziłbym się tak do końca.
Nie chcemy stracić.
No właśnie, panowie, i to jest ta różnica.
Nie, ale chcemy. Ale chcemy. Chcemy.
Nie chcemy stracić naszej kasy przez wkładanie naszej kasy.
Chcemy. Chcemy.
Nie chcemy, chcemy odzyskać naszą kasę.
Bo ja myślę, że przez te półtora roku wypracowano pewną ideę, która jest oczywista. Ja nie znam nikogo z rynku finansowego, który nie mówiłby o jednym. Grecja i tak musi zrestrukturyzować dług.
Upadnie.
Kropka.
No tak.
A chodzi tylko o to, żeby zrestrukturyzowała ten dług tak, żeby nie uderzyło to w Hiszpanię i Włochy oraz w banki Banki francusko-niemieckie przede wszystkim we
I włoskie.
No więc właśnie, więc nie widzę sprzeczności między tym, co pan powiedział i co ja powiedziałem, bo oni mówią, nie chcemy stracić naszej kasy, ale stracą tę kasę, tak czy owak i tak tę kasę stracą.
francuskie i włoskie, no i włoskie. Tak. No czyli chcą stracić w sumie.
No.
<laughs>
<laughs> Oni nie chcieli, tylko nie zdają sobie sprawy może do końca, chociaż zdają sobie, tylko chcą odkładać to gdzieś tam.
Mam wrażenie, że stanowiska jednak obydwu panów, trochę tak jak w Europie, są jednak nieco rozbieżne. A propos stracenia i niestracenia kasy.
Dogadamy to sobie później.
Ja jeszcze chciałem tylko
Nie, no zbieżne, bo i tak stracą, i tak stracą. To jest zbieżne.
podkreślić, że Niemcy naprawdę mają ogromny ekonomiczny interes, żeby jednak ratować.
Paweł Tarnowski.
Po prostu z wyliczeń wynika, że ich pozycja międzynarodowa, siła handlu, interesy i korzyści, jakie czerpią z integracji, z utrzymania się tego systemu są tak gigantyczne. To jest szalenie wydajna, konkurencyjna gospodarka produkująca, eksportująca fantastyczne rzeczy, że jak oni sobie to policzyli, no to policzyli oczywiście, tam jest też mnóstwo osób, które uważają, trzeba być odpowiedzialnym za swoje działania, za swoje czyny. Teraz to ja już mówię o Grecji w tym momencie, ale jednocześnie no, ponieśliby takie straty, gdyby zrealizowali ten projekt rozpadu i niepodtrzymywania, że chyba nie będą sobie mogli na to pozwolić i będą do końca bronili tego.
Ja myślę, że to jest bardzo optymistyczne to, co pan mówi, dlatego
Anna Mackiewicz.
Staram się być optymistyczny.
że
Ktoś mówi.
nie chcę sięgać jakby pamięcią za daleko, ale wydaje mi się, że Europa się bardzo zmieniła i Niemcy również. Nikomu nie zależy tak naprawdę na upadku jakiegoś państwa, na pogrążeniu go w kryzysie, tylko wszystkim państwom europejskim zależy na wyciągnięciu się, nawet jak baron Münchhausen, jeśli to wygląda, tak jakby się za uszy wszyscy ciągnęli, tak?
Bo są to naczynia połączone. No.
No ale jednak jest jakaś pomoc, tak? Widać to jakąś integrację. Coś się zadarzyło chyba dobrego.
EKG.
Proszę Państwa, to było o sprawach bardzo poważnych, międzynarodowych. A teraz o sprawach także poważnych, aczkolwiek nie międzynarodowych. Fiskus chce podatku od darmowych porad. Bezpłatna pomoc prawna to przychód dla tego, który z niej korzystał. Prawnik powinien poinformować o usłudze Urząd Skarbowy. Są sposoby na uniknięcie płacenia daniny. Prawnikowi, który udzielił bezpłatnej porady i nie wystawi PIT 8C, grozi odpowiedzialność karna skarbowa. Dla beneficjenta, który nie wykaże przychodu, oznacza to konieczność zapłaty zaległości wraz z odsetkami. To czarny scenariusz. Nie musi jednak się spełnić. Usługa do 200 zł może bowiem być zwolniona z PIT jako działanie promujące. Sprawdziło się to w sporach dotyczących VAT. Minister finansów zgodził się na nieopodatkowanie darmowych usług prawnych, jeżeli ich świadczenie jest elementem strategii marketingowej kancelarii.
Ja kiedy czytam takie rzeczy, to mi ręce opadają natychmiast. To jest takie zmuszanie ludzi, czy zachęcanie do tego, żeby zaczynali kombinować coś, prawda? To tak jak z tymi usługami, kiedyś mówiliśmy o takich usługach sąsiedzkich, że właściwie usługi sąsiedzkie, tak na dobrą sprawę, no tak też powinny być wycenione, opodatkowane, <laughs> jeśli zapraszacie sąsiada, żeby wam zgrabił liście.
To też powinny być opodatkowane, jasne.
Na przykład sąsiad mówi, ja chętnie, bo chciałbym zamiast szczepionki przeciwko grypie, chciałbym pograbić liście, żeby nabrać kondycji,
Naprawił kran.
A jak pożycza kosiarkę?
prawda? Albo jak pożycza kosiarkę, no.
Czyli to oznacza, że wszyscy jesteśmy przestępcami podatkowymi. No.
No tak, ale nie, słuchajcie, sprawa jest poważna, bo mówiliśmy o czymś takim wielokrotnie, no i się w Polsce mówi o tym, że ludzie niezamożni nie mają dostępu do usług prawnych, prawda?
Taka jest prawda, bo chyba każdy z nas <laughs> komuś.
No, w związku z tym pojawili się także prawnicy kończący studia, oni mogą udzielić takie usługi świadczyć. Pojawiły się jakieś takie punkty, nawet ja widziałem w dużych sklepach, w centrach handlowych, gdzie siedzą młodzi prawnicy, którzy udzielają takich porad. Tam ustawiają kolejki do nich i porad udzielają. No i okazuje się, że co? No, że powinni wystawiać faktury, a ci, którzy korzystają z tych usług, płacić podatek.
Dziecko wraz z kąpielą wylane według mnie. No, po prostu chodziło pewno o to, żeby nie unikać VAT-u na przykład, prawda? Że jeżeli przyjdzie przedsiębiorca i dostanie darmową poradę, która może mi przynieść 10 milionów złotych, prawda?
Piotr Kuczyński.
No to żeby nie okazało się, że ona była darmowa, a gdzieś tam pod stołem była płacona.
Mhm.
No ale to nie tą drogą. No, nie wiem jaką drogą, ale wydaje mi się, że to jest wylewanie dziecka wraz z kąpielą.
A co z podatkiem od usługi obrońcy z urzędu? To już sąd wyznacza obrońcę z urzędu, który świadczy usługę i ona czasami też może być bardzo kosztowna, więc tutaj
No i co? I człowieka nie stać na obrońcę z urzędu, a ta usługa powinna być wyceniona i powinien zapłacić podatek.
wyceniona podatek.
Nawet jeśli go nie stać na obrońcę z urzędu, to powinien zapłacić podatek.
Ale ktoś płaci w obrońcy z urzędu przecież.
No właśnie.
Tak, ja się na tym nie znam, ale
Nie, no obrońcy z urzędu płaci
Pewnie są.
co prawda grosze,
państwo.
No
Tak, właśnie.
No, państwo
ale płaci państwo. No.
ale korzyść odnosi i oskarżony, prawda?
płaci.
No więc skoro
No
To jest
odniósł korzyść, no to...
odniósł
chyba dla nas za
No tak,
korzyść, oskarżony, tak.
trudne.
no tak, ale to jest za trudne.
Nie no, bo...
Podatek od darowizny. O.
No ale <laughs> słuchajcie, pewne rzeczy na zdrowy rozum. Po prostu może być trudne, ale tak na zdrowy rozsądek, no.
<laughs> Ale od niego najtrudniej.
Tak, zresztą sprawa jest tym bardziej przykra, że
Zmarszczył brwi Marcin Piasecki.
tak, zmarszczyłem brwi, no bo rzeczywiście to mi się bardzo nie podoba, między innymi dlatego, że oczywiście o kancelariach prawnych, o prawnikach mówimy bardzo, bardzo różnie, są dyskusje nad zamknięciem tych najróżniejszych zawodów prawniczych i tak dalej. Ale trzeba pamiętać, że właśnie, ale chodzi o to, że tutaj no, bezpłatne porady prawne są między innymi takim elementem działań CSR, typu CSR dla kancelarii prawnych.
Nie chodzi o to, żeby zamknąć, tylko żeby otworzyć.
Ja sam uczestniczyłem w takiej akcji licealistów warszawskich, którzy zorganizowali jakby dużą sieć porad prawnych dla prawników. Zainteresowanie było olbrzymie. No i co? I to wszystko, na to wszystko kładziemy knebel i zamykamy, każemy płacić podatki. No, bez sensu, kompletnie.